Nazywam się Tomasz Lech. Od dwa tysiące dziewiątego roku zajmuję się kulturystyką. Natomiast jeśli chodzi o trening siłowy, zajmuję się nim już od czternastego roku życia. Co mnie skłoniło do treningu siłowego? Mieszkałem na jednym podwórku z braćmi Jarkiem i Jackiem Dymkami, którzy byli znanymi strongmanami. Mieli potężne sylwetki, zawsze mi imponowały ich sylwetki. I jako młody chłopiec yy, powiedziałem sobie, że muszę tak wyglądać, dążyć do celu, żeby tak wyglądać. Jak wygląda moja dieta? To wiadomo, przed zawodami, w tym okresie takim przedstartowym jest ona bardzo restrykcyjna, ograniczona praktycznie tylko do ryżu, piersi z kurczaka, jakichś ryb, jajek. Natomiast jeśli chodzi już w okresie budowania masy mięśniowej, tam już sobie mogę troszeczkę pozwolić na więcej. Do tego częściej już podjadam sobie jakieś wołowinki, ziemniaki, makaron, lubię takie rzeczy. Ale lubię też podjadać sobie dużo słodkości. Słodkości, pierogów, naleśników i to jest chyba takim moim złym nawykiem. Tego chciałbym się pozbyć, tego złego nawyku. Czy mi się uda, nie wiem, ale będę próbował. Trenowanie, oprócz tego, że daje mi możliwość budowania mojej wymarzonej sylwetki, daje mi też samodyscyplinę. Przez co łatwiej mi wszystko sobie układać w życiu. Do czego dążę? Dążę do zdobycia medalu na Mistrzostwach Świata, jak każdy zawodnik pewnie, który uprawia kulturystykę. Natomiast jeśli chodzi o największe sukcesy, myślę, że największym sukcesem sportowym jest dla mnie zdobycie Mistrzostwa Polski w kategorii Open i wicemistrzostwa Europy. Jeśli chodzi o największy sukces w życiu, to jest uporządkowane życie, swoja firma. Tak naprawdę o nic nie muszę się martwić. Jeśli miałbym powiedzieć, czego najbardziej żałuję, to chyba tego, że nie zacząłem wcześniej trenować kulturystyki, pięć sześć lat wcześniej. Myślę, że na tym etapie znajdowałbym się w całkiem innym miejscu, jeżeli chodzi o sukcesy sportowe. Jak wyglądają moje treningi siłowe? Treningi siłowe są, to zależy jeszcze od okresu, ale cztery pięć razy w tygodniu.
Do tego nawet jeżeli jestem na masie, staram się kręcić cardio trzy cztery razy w tygodniu po dwadzieścia trzydzieści minut. Gdzie najbardziej lubię trenować? Myślę, że jeśli chodzi o siłownię, to najbardziej lubię trenować w siłowni w Kwidzynie. Gold Fitness and Gym, bardzo fajna siłownia. Natomiast jeśli chodzi o grupę, którą najlepiej lubię trenować, naj-, największą przyjemność mi sprawia, to myślę, że są to nogi i ewentualnie jeszcze plecy, ale zdecydowanie nogi na pierwszym miejscu bym stawiał. Motywuje mnie najbardziej sukces innych sportowców oraz może to zabrzmi troszeczkę dziwnie, ale takie moje sportowe porażki. One dają mi dodatkowego kopa, takiego motywację, żeby jeszcze mocniej i ciężej trenować. Jeśli chodzi o moje jakieś życiowe motto, to mam takie swoje ulubione życiowe motto, że cierpliwy to i kamień ugotuje. Także trenujcie, nie poddawajcie się. Przyjdzie czas, że wy będziecie też odnosić sukcesy. Z czego się najbardziej boję? Prywatnie chyba tak jak każdy boję się trochę starości, zestarzyć się. Dlatego też treningi jakby dają mi możliwość przedłużenia tej młodości. A jako sportowiec boję się jakiejś poważnej kontuzji. Na co dzień prowadzę sklep z odżywkami w Grudziądzu. Zajmuję też się klientami na siłowni jako trener personalny. Jeśli chodzi o moje jakieś życiowe pasje, to oprócz sportu, oprócz sportu są to podróże. Są to podróże i cieszę się, że właśnie dzięki tej dyscyplinie, którą uprawiam, kulturystyka, mam możliwość podróżowania po różnych kontynentach, zwiedzania różnych krajów, poznawania różnych kultur. Także jest to przyjemne, jest pożyteczne. Najbardziej naładowany, zmotywowany jestem w momentach, kiedy przygotowuję się do zawodów i widzę, że wszystko idzie w dobrym kierunku, że forma jest taka jak trzeba, e, psychika jest taka jak trzeba. To mi daje takiego kopa do dalszej pracy na wysokich obrotach, ale wiadomo, że zdarza-, zdarzają się takie momenty kryzysowe też, kiedy nie mam ochoty, e, siły iść na trening. Wtedy największą inspiracją dla mnie jest moja kobieta Elwira, która daje mi takiego kopa w tych momentach, motywuje mnie do dalszej, ciężkiej pracy. Kończy się sezon jeden, ona już namawia mnie, żeby startować w przyszłym sezonie. Także ona mnie bardzo mocno inspiruje i daje mi strasznego kopa do treningów.
Całe życie byłem bardzo niecierpliwy. Wszystko chciałem mieć szybko, zaraz. A w momencie, kiedy zacząłem uprawiać sporty sylwetkowe, a dokładnie kulturystykę, zobaczyłem, że nie da się akurat w tym sporcie mieć wszystkiego od razu. Tutaj potrzeba czasu na to, żeby zmieniać swoją sylwetkę. No i powoli ten zły nawyk zaczyna u mnie się zmieniać. Jestem coraz bardziej cierpliwy i to chyba wychodzi mi na dobre. Jeśli chodzi o moich znajomych, to myślę, że mają o mnie takie zdanie, że jestem w stu procentach poświęcony temu, co robię, czyli kulturystyce, ale rozumieją moją pasję, wspierają mnie bardzo mocno, dopingują, rozumieją, że czasami nie mogę iść z nimi na jakąś kolację czy na jakieś pizzę, bo jest okres startowy, ale przychodzi koniec startów, to sobie to zawsze odbijamy. Najważniejsze jest to, że mam w nich mocne wsparcie. Jeśli chodzi o mój charakter, to myślę, że raczej jestem wśród znajomych lubianą osobą. Trenujcie, nie poddawajcie się. Wiem, że czasami przychodzą w miarę często nawet momenty kryzysowe, ale musicie to wytrzymać. Odżywiajcie się zdrowo, dbajcie o swoją sylwetkę i pamiętajcie, że piękno rodzi się w bólu.